Cześć, witajcie w kolejnym odcinku zagrajmy w Gothic 2 Noc Kruka z modem Randomizer.
Mnie to już nic nie dziwi.
To było przecież jasne.
W dzisiejszym odcinku zajmiemy się zdobyciem kapitana dla naszego okrętu, by móc wreszcie wyruszyć na Jarkendar.
Mi o tym nie mówił.
Jego czyny były sprawiedliwe.
A jak możecie zauważyć, mam obecnie 54 poziom.
A tylko gadanie.
Tak się prezentują moje statystyki. Wydałem w zasadzie wszystkie punkty w siłę, które zdobyłem przez te, nie wiem, 10 czy no, ponad 10 chyba poziomów. Broń dwuręcznej też się trochę uczyłem, żeby być mistrzem. Mam prawie 100%. Mam też nową broń.
Nie zasłużył na coś takiego.
Duże magiczne ostrze na smoki.
Ode mnie nie usłyszą nawet słówka.
Posiadam też nowe czary. Mianowicie mam Armię Ciemności, która jest ulepszonym
Lepiej zostawię to w spokoju.
Oczywiście gada.
zwojem przyzwania. To może wam później pokażę.
Przecież on wiedział już o tym wcześniej.
Mam deszcz ognia, lodową falę, która nam się przyda.
Minos oświeca wszystkich tych, którzy widzą jego mądrość.
Święty pocisk już mieliśmy wcześniej.
To było przecież jasne.
No i właśnie podstawowe tworzenie szkieletu goblina, które jest czarem przyzwania różnych potworów,
Przecież wiadomo o tym od dawna.
Tak mi się właśnie wydawało.
które mam od początku gry. Właśnie, <clears throat> mam 54 poziom, bo przed nagraniem wyczyściłem sobie
Nie mówię przecież niczego nowego.
Tak mi się właśnie wydawało.
cały teren potworu. Nie wiem, czy możecie widać, ile jest godzin gry. 47 godzin. Miałem chyba z 10 godzin mniej wcześniej, bo po prostu teraz wyczyściłem sobie całą górniczą dolinę, cały
Czy to się kiedykolwiek zmieni?
Skąd ty to masz?
Jarkendar, okolice Korini, właśnie tam też wszystko wyczyściłem, pozdobywałem wszystkie
Przecież wiadomo o tym od dawna.
tabliczki, dużo, dużo właśnie z orków było tabliczek do podnoszenia z naszych statystyk,
Słyszę o tym po raz pierwszy.
Czy to się kiedykolwiek zmieni?
które też pomogło się w miarę rozwinąć postać,
Nie mów, że o tym nie wiesz.
więc pomału będziemy się zbliżać ku końcowi gry.
A tylko gadanie.
I właśnie chciałbym mieć Torlofa na po
Było dokładnie tak, jak mówisz.
Nie mów, że o tym nie wiedziałeś.
prostu <clears throat> na kapitana naszego statku.
Trudno mi w to uwierzyć.
Tak, tutaj jest Feros, dla niego zdobyliśmy miecz.
Mnie to już nic nie dziwi.
Ja zdobyłem miecz.
To było przecież jasne.
A tylko gadanie.
Tutaj też wszystko wyczyściłem, wszystkie skrzynki. Możecie sobie zobaczyć, nie ma przeciwników już na mapie.
Słyszę o tym po raz pierwszy.
Właśnie, bo też mam <clears throat> 434 punkty many, bo nauczyłem się tworzenia eliksiru many i u
Naprawdę nie mój problem.
Nie rozumiem w ogóle, czym on się tak przejmuje.
wszystkich sprzedawców wykupiłem ognisty korzeń oraz, no jak to się mówi, no szczaw królewski, o
Jeżeli on sam tego nie widzi, to nie
Skąd ty to masz?
to mi słowo chodziło, którym dzięki temu mam chyba ze 100 many więcej niż miałem w poprzednim odcinku.
Tak mi się właśnie.
Taki trochę dłuższy wstęp. Jest strażnik głównej bramy.
Niczego nowego.
Ja mu już wcześniej ukradłem klucz sobie.
Możemy tutaj wejść. Nie ma żadnego problemu. I wcisnąć ten przełącznik. To jest bardzo ciekawe, że potrzebowaliśmy klucz do tych drzwi właśnie. Że brama się nie otwiera kołowrotem, tylko jakimś dziwnym przełącznikiem, co jest trochę bullshitem. I tak, puszczamy orków. Patrzcie, o, brama się otwiera, zobaczcie. Ej, zobacz, zobacz, tam, patrz. Brama się otwiera. I chodźcie, idziemy, atak, naprzód. Naprzód, zobaczcie szybko. Zarąbać ich wszystkich. W ogóle nie wiem, czemu są strażnicy w zbroi kruka, a nie w zbroi paladyna, ale to jest w ogóle... Alarm, no, a ten strażnik w ogóle nic nie robi z tego. Aha. Może trochę nie przemyślałem tego, bo w randomizerze ci orkowie mają mega siłę.
Można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
Dokładnie tak. Powinien sobie zapisać grę po otwarciu bramy.
Człowiek nie wie, komu wierzyć.
Ale to nieważne.
Doszło do mnie to.
Wybaczcie mi ten mały fail.
Przecież wiadomo.
Wejdźmy tu jeszcze raz, otwórzmy tę bramę, ale tym razem pominimy sobie ten filmik. Nie ma problemu. Dokładnie tak. Możemy teraz sobie zapisać grę. Mógłbym rzucić deszcz ognia, ale nie chciałbym tego strażnika. W ogóle czemu ten strażnik nic sobie nie robi? Zresztą możemy ich olać. Nie, możemy ich olać. Pojedynczo mi dobrze wychodzi. Teraz takiego orka mam na hita. Coś jeszcze chcę? Chodź, orku elito. Ciebie na dwa hity. Kolejny ork. Jednego miałem nawet na hita. Więc teraz już jest trochę łatwiej się przechodzi grę. Tak jak widzieliście wcześniej, jak walczyłem z orkami, to kurde przez cały odcinek może z kilku orków pokonałem naraz. A ci co tu robią w ogóle? Żeby już pokonali wszystkich w zamku. Nie was mogę olać. Zostaw mnie w spokoju. O, w ogóle tu warg jakiś się ostał. Okej. Jeszcze jeden deszcz. Kurde, deszcz ognia chciałem rzucić.
Chodźcie tutaj. Mam dla was prezencik. O. Na pewno wam się spodobał ten prezencik. Dwój ciężki orkowy topór. O. Następni orkowie. Znaczy, nikt tam się nie ostanie. Tak, ugaciaga. Dobra, zostawmy w spokoju. Koniec z tobą, bestio. Kolejni orkowie pokonani. A gdzie jest ten warg, który tutaj wcześniej był? To dosyć dziwne, skąd się ten warg w ogóle wziął. Gdyż oczyszczałem mapę w miarę dokładnie. Teraz on zniknął. To było słychać przez chwilę. Tu jest! Gdzie on w ogóle jest w teksturze? Nie. Okej. Już po wargu. W porządku. Jeszcze oczyśćmy tych orków, którzy tam zostali. Jeszcze są koło zamku jacyś orkowie na pewno. O. Jeśli o to chodzi. No chodź. Nawet z <clears throat> orkami, którzy mają ponad 1000 HP, nie ma problemu. Teraz. Więc jest bardzo fajnie. O, w ogóle ten orkowy szaman tu próbuje atakować, ale coś mu nie wychodzi. Topór pokładowy. Rycerz już nie żyje. Ktoś znowu nie żyje. Pokonany przez orka. W porządku. Mówi się trudno. O panie, a was tu, ile was tu?
O. Można też tak. I tak. Ups, chyba kogoś zabiłem. Bo nie miałem, ale to trudno się mówi.
O, tak należy obchodzić.
Orkowy szaman. Nany. No raczej na pewno skończymy grę z 55 albo może 56 nawet poziomem. O kurde, ile tam jest w ogóle orków. To jest co najmniej ciekawe. Dobrze, mam ponad 400 many. Ma też... O, w ogóle tabliczkę siły któryś miał. Jeszcze więcej siły. No dobrze. Mam 210 siły. A mam chyba tylko jeden... Z amuletu mam siłę. Więc już mam maksa siły, którą mogę się nauczyć od nauczycieli. Nawet jak będziemy zakładać oko i nosa, to już nie będzie takiej dużej straty. Co mi teraz robisz? Jak mi nic nie robisz? Będzie masowej zagłady orków. Niestety aż takiej dużej many to ja nie mam do walki. Ła. Niestety niektórzy orkowie jeszcze nie pierdzielną, to mogą mnie zabić na parę hitów. Zostaw mnie w spokoju. Pozwól mi naładować manę. Mistrz ognia jeden. Już. Zostawcie mnie w spokoju. Okej, prawie oczyściliśmy sobie zamek. Koniec z tobą, bestio. Miał przy sobie skórę dzika, to jest ciekawe. Pewnie jakiś ork myśliwy. Chciał upolować dzika na obiad. Dla orka i złoty puchar, nóż na wilki. To jest co najmniej ciekawe.
Jeszcze jest ten lekki orkowy topór do zebrania. Zobaczmy, czy ktoś jeszcze na zamku w ogóle przeżył. Jak ktoś przeżył, no to trudno. Powiedzą, co żeś ty tu zrobił, dlaczego otwarłeś tą bramę. Najlepsze to, że kucharz sobie siedzi, nic mu się nie stało. Garond chyba nie żyje. W ogóle tu nikt nie przeżył. Ani Parsival, ani Orik. Garond. Ups. Mówi się trudno. Ciekawe, że kucharz przeżył. Ze wszystkich przeżył kucharz. Musi być chyba nieśmiertelny. Z jakiegoś powodu. Ani Feros nie żyje. Ani ten inny łowca smoków, który tutaj był. O, ani Jan. Smocza krew, którą mu sprzedaliśmy. Andor nie żyje. O! Przepraszam bardzo, a wy skąd żeście się wzięli? No. Nawet rycerz nie żyje. I nawet Kerolo. No lepsze, wszyscy inni umarli. Ale Udar żyje.
Hej! Jeszcze jeden taki atak i
I to chyba musi być na pewno nieśmiertelny. Nawet knechci nie żyją. W ogóle nie wiem, co tu się stało. O! To w ogóle był kufer z kamienną tabliczką. Kamienna tabliczka łuczników. Właśnie w łukach jesteśmy mistrzem, a w kuszach tylko strzelcem. Dzięki samym tabliczkom. Zbierzmy jeszcze tego knechta. Co tu mają za przedmioty? Długi łuk, stara moneta. Wy widzieliście to, co ja? Walc sobie po prostu wchodzi, gdyby nigdy nic, do pomieszczenia dla rycerzy? Fuk. Gdzie ty idziesz, Wargu?
Okej, magiczny miecz dwuręczny, w ogóle Engor też nie żyje. Jest dosyć ciekawe. Ale mówi się trudno. Ten regał, co tam jest ciekawego napisane? Zapasy, że nie mają w ogóle zapasów. Trudno. Leżała sobie ubranie kapitańskie.
Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę.
W ogóle potrzeba klucza, którego nie wiem gdzie zdobyć, od kogo. Pewnie od Garonda albo czegoś innego, który nie żyje. Jego ciało oczywiście nie ma. Może są do góry. Jakimś cudem te ich ciała się tam zrespiły do góry. W ich kajutach. To jest też ciekawe. Sprawdźmy to. Co tutaj leży? Rycerz, no, serce kamiennego golema. Cenzurka, wytrych. Kolejny wytrych. Możemy otworzyć sobie skrzyneczkę. I jest pięknie. Zapasy mi się nie przydadzą już.
Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę.
O, właśnie. Kolejny chyba, gdzie potrzeba klucza Garonda. Garonda nie ma. Ale kucharz sobie siedzi.
Hej!
Łapy precz, ja odpowiadam za jedzenie. Kapitan Garond, nim między mną a
Za co cię za...
Znaczy, paladyni umarli. Ale kurde, kucharz przeżył. No nic, ale tu raczej nas już tutaj nic nie trzyma w Górniczej Dolinie, więc nie pozostaje nam nic innego, jak być deportacji właśnie do Górniczej Doliny. Do przełęczy Górniczej Doliny. Później się teleportujemy do majątku ziemskiego, porozmawiamy z Torlofem. Zostanie naszym kapitanem i udamy się już na Esmeraldę. W tym odcinku wypłyniemy Esmeraldą na dwór Irdorath. Więc możliwe, że już w następnym, albo może za dwa odcinki, zależy jak szybko nam pójdzie eksploracja dworu Irdorath, to zakończymy grę. Więc możecie mi w komentarzach już dawać pomysły na nową serię, jaką byście chcieli zobaczyć na moim kanale. Bo sam obecnie nie mam jeszcze do końca pomysłu.
A chciałbym poznać waszą opinię na ten temat. To już jest nam niepotrzebne. Teleportacja do majątku ziemskiego. Dokładnie to. Skord.
Nie wiem już, w co wierzyć.
Cześć, Kord.
To tylko plotki.
Chodźmy do Torlofa.
Wcześniej czy później musiało się tak
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Na pewno się ucieszy, że udało nam się to wykonać.
zdarzyć. Mnie mówili co innego.
Brama do zamku w Górniczej Dolinie jest już otwarta.
Dużo by mnie to kosztowało.
Brama do zamku w Górniczej Dolinie jest już otwarta i zablokowana.
To naprawdę nie mój problem.
Nic teraz nie powstrzyma szturmu orków. Załoga zamku poniosła ciężkie straty.
Tego jest wiesz mi.
Paladyni z miasta powinni wkrótce wyruszyć do doliny, by wydostać swoich towarzyszy z oblężonego zamku.
Myślisz, że ja mam lepiej? Słyszę o tym po raz pierwszy.
To świetna wiadomość.
To było oczywiste.
Teraz nic mnie już nie powstrzyma przed wyrwaniem się z tego przeklętego miejsca.
Widzi i słyszy się to i owo.
Teraz pomożesz mi dostać się na wyspę?
Czy teraz pomożesz mi dostać się na wyspę?
A, fakt.
Trzymać od tego z daleka.
Chciałeś, żebym z tobą popłynął.
Nic mnie już nie dziwi.
Słuchaj, zrobimy tak. Zapłać mi 2500 sztuk złota, a ja poprowadzę twój okręt.
Powinien być mądrzejszy. To tylko plotki.
No pewnie, jeszcze chcesz kasy.
Za tę sumę nauczę cię także wszystkiego, co wiem o sile i zręczności.
Nie musisz mi tego mówić. Nie mówię ci przecież nic nowego, siła, więc nie mów mi takich rzeczy.
W porządku.
W porządku.
Wcześniej czy później musiało się tak zdarzyć.
Oto twoje złoto.
Świetnie! Teraz musisz mi tylko powiedzieć, co mam zrobić.
Kiepska sprawa.
Zostań kapitanem mojego statku.
Nie musisz mi tego mówić.
Zostań kapitanem mojego statku.
Kiepska sprawa.
W porządku, daj mi statek i odpowiednią załogę, a popłynę z tobą nawet na koniec świata.
W końcu to była jego decyzja.
A masz odpowiednią mapę morską?
Nic mnie już nie dziwi.
Bez niej daleko nie dopłyniemy.
Żadna wielka sprawa.
To już moje zmartwienie. Spotkamy się na przystani.
To naprawdę nie mój problem.
Ciekaw jestem, jak tego dokonasz.
Moje zdanie i tak
No, też jestem ciekaw.
Tak.
Ale możemy się teleportować do miasta portowego.
Nie wiadomo już, komu można ufać.
Chodźmy na Esmeraldę. Powiemy tym strażnikom, paladynom w zasadzie, że jesteśmy magiem ognia, więc mają nas wpuścić, bo jak nie, to dostaną wpiernicz od
To naprawdę nie mój problem. Nie mówię przecież niczego nowego.
Ścieżka cnóty jest
Pyrokara
Tak mi się właśnie
długa i
i
wydawało.
kamienista.
Odinosa.
Naprawdę w to wierzysz?
Nie musisz mi tego mówić. Żadna wielka sprawa.
No cześć Martin, rycerze, tu jest Martin,
Skąd ty to masz? Niektórzy nie zdają sobie w ogóle sprawy ze swoich grzechów.
Tak jakby mnie to... Wcześniej czy później musiało się tak zdarzyć.
rycerze, więcej rycerzy, którzy w sumie jest równouprawnienie, więc niech sobie noszą co tam chcą. Nawet sukienki damskie. Ja w to nie wnikam. Ja wypływam z tego przeklętego miejsca.
To była naprawdę długa podróż.
Nie musisz mnie o to pytać.
Nie sądziłem w ogóle, że uda mi się dojść tak daleko.
Tego jest więcej, wierz mi. Skąd ty to masz?
Przez te początkowe problemy, gdzie jak rozpocząłem grę, to byli za silni przeciwnicy, że na przykład smoczy zębacz na samym początku,
Dokładnie to samo powiedziałem. Prawda. Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
albo po prostu więcej smoczych zębaczy i musiałem przez to rozpocząć nową grę, bo inaczej bym nie posunął w ogóle się z fabułą do przodu.
Biedakowi można tylko współczuć. Powinien był wiedzieć lepiej. Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy. Czemu dowiaduję się o tym dopiero teraz?
Ale tak,
Naprawdę tak myślisz? Nikt nie chce tego słuchać. Mam własne zdanie.
możemy ruszać w drogę.
Możemy ruszać w drogę.
Dobra. Wszyscy na pewno masz wszystko, czego potrzeba? Jeśli jesteś pewien, walnij się.
Klucz do kajuty mamy. Chyba mamy wszystko, co potrzeba. Zadanie to są takie, których nie udało nam się wykonać przez bugi i glitche gry, niestety. Nic na to nie poradzę. Ale mogę jeszcze udać się na sam dół, tutaj sprawdzić, jakie przedmioty tutaj się właśnie znajdują. Normalnie to jest eliksir siły czy zręczności. Jeszcze jakieś inne przedmioty. O, bagienne ziele. O, błogosławione ostrze magiczne. To jest ciekawe. To jest chyba ten najlepszy miecz paladyna, czy
Wszystko jest możliwe.
mógłbym założyć nawet najlepszą broń. Topór berserkera, ale
Lepiej uważać, co się komu...
ma tylko 20 obrażeń więcej. A to mi da jeszcze premię do walki bronią dwuręczną.
Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
Dzięki temu wykonuję więcej krytyków.
Jeszcze więcej kłopotów.
To może przydać. Jak będziemy walczyli ze smokiem ożywieńcem. No nie wiem, czy będzie jakiś mega silny, czy mega słaby. To okaże. W ogóle złoto. Ale tak, do kajuty kapitana. Jeszcze gdybym pamiętał, gdzie ona miała. Jest stół alchemiczny. O, Patras.
Hej!
Możemy mu oddać ostatnie kamienne tabliczki.
Świetnie. Przyjmij w nagrodę te kilka.
Dzięki za miksturki. Ale to chyba aż jakieś mega dobre nie były. Pewnie lecznicze. Już u kupców wykupiłem wszystkie mikstury many, jakie były. Część mikstur leczniczych. Żeby po prostu już podczas walki już nie czekać aż tak bardzo na odnowienie się tej many, tylko będę używał miksturek. To zaoszczędzi czas.
Rozwiązują się same. To było przecież jasne.
Tak jakbym nie miał wystarczająco dużo problemów.
Cześć Diego, cześć Lares.
To wszystko tylko plotki.
Nikt nie chce tego słuchać.
Skąd ty to masz?
Mnie i tak nikt nie pyta.
To przecież oczywiste.
Głowa do góry.
Sam tak mówiłem.
Tak dalej być nie może.
Mogłem ci powiedzieć wcześniej.
Czemu nie doszło to do mnie wcześniej?
Nikt nie chce wiedzieć.
Mam już 40 dni spędzonych w Goticzku. Tu jest Gorn. Torlof na miejscu kapitana, Angar. Jak tu jest kajuta kapitana? Nie wiem, czemu mi się zawsze to miesza. O, tu jest w ogóle kufer. Ale mamy to. Płyniemy na dwór Irdorath. To już jest przedostatni filmik końcowy. Chyba. Nie, jeszcze nie, bo jeszcze jest o pokonaniu smoka ożywieńca i Xardasji na końcu. Ta tajemnicza muzyczka. No, buduje napięcie, nie ma co. W końcu płyniemy w nieznane. Zaraz będziemy na miejscu. Co nas tam czeka? Nie wiadomo. Czy będzie ciężko, czy też łatwo? Kto to wie? No i jesteśmy na dworze Irdorath w rozdziale 6. W ostatnim rozdziale. No dobrze.
Nie mów.
Sama widziała.
Ale na dwór Irdorath udamy się w kolejnym odcinku zagrajmy w Gothic 2 Noc Kruka z modem randomizer.
Trzeba po prostu słuchać.
Czego jej już
To by mnie to kosztowało.
Jeżeli Wam się podobało, zostawcie komentarz, łapkę w górę oraz subskrypcję.
Żadna wielka sprawa.
Tymczasem trzymajcie się. Na razie. Cześć!
Tak jak.